Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj rozpoczynamy przy komputerze, ponieważ potrzebujemy projekt takiej oto planszy. Kojarzycie go, grę taką, no, mocno logiczną. Myślę, że tak. Dla osób, które nie kojarzą, czarne i białe piny różnej wielkości pola. W ogóle tutaj, o kurczę, to jest jakaś wersja wypas. No bo taki blok to już z 20 kg, jak nic. My zrobimy troszeczkę mniejszą wersję. Już tutaj patrzymy, już patrzymy i tutaj, tutaj. Ok. Dobra. I tutaj mamy coś, co musimy wykonać. O, to nawet jakiś animowany GIF. W każdym razie wersja taka największa, najbardziej chyba rozbudowana to jest 19 na 19 pól, a sorry, 19 na 19 linii. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Myślę, że wśród nas będą znawcy i spece tejże gry. I cóż, zabieramy się w takim razie za rysowanie tego projektu bardzo skomplikowanego. No i tak, i teraz już tu widzę, że nie mam mojej kartki magicznej, ale nie szkodzi. 440 na 480. Zobaczymy, czy to będzie odpowiedni wymiar. W każdym razie jedno pole, tak jak powiedziałem, ma 20 na 20, 22 na 24 mm. Bum. Gdzie on go robi? Tutaj go robi. Czyli w pionie, to jest ok. I teraz tak. Od czego zaczniemy? Od przemyślenia tak naprawdę, czym będziemy też to od razu frezować. Ja myślę, że tutaj będę używał frezów V-bit, czyli tych takich cieniutkich bardzo, czyli będę potrzebował rysować te wszystkie elementy liniami. Więc zrobimy to, słuchajcie, w następujący sposób.
Powielimy sobie to, żeby znaleźć wymiary. 17, 18 ma dodać. 18 ma dodać, będzie wtedy 19 linii. Odstęp x22, y24. Sorry. Źle. 22, 24. 0, 0. Bum. Mamy. Sprawdźmy, czy tylko jest ok. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, czyli jest 19 linii. To wszystko sobie zgrupujemy. I teraz zobaczmy tylko wymiary. 396 na 432. Dobra, możemy sobie tutaj w takim razie zrobić tak. Dodamy sobie dodatkowe linie. Tak, jedną, drugą. I w tym musimy zrobić nasze pola. To wszystko na razie wywalę stąd. Albo nie, jeszcze nie. Czekajcie, myślę, jak to zrobić najszybciej. Możemy to sobie przesunąć do nowej warstwy. Grid. I jeszcze sobie to ukryć. I tam już to siedzi. I teraz zrobimy tak. Narysujemy linię. Tutaj. Jedną. I tą linię przesuniemy w bok. Tu będzie 1, tu będzie 22. Sprawdzamy. Bum. Jest ok. Pierwszą wywalę, ponieważ pierwsza to będzie obrys. I teraz w drugą stronę. Stąd dotąd. I teraz pójdziemy w górę, czyli 0, 24. Poszło? Tutaj 18, tutaj 1. Bum. Jest. Tą linię tutaj na dole też usuniemy. I mamy naszą siatkę.
Ups, tu mi się przesunęło niechcąco. Ajajajajaj. Redo. Redo. Dobra. Teraz to sobie wszystko zaznaczymy. Zgrupujemy. Dobra, i mamy siatkę. Teraz dodamy do tego ramkę. Kolejny obiekt. I jeszcze potrzebujemy te pola specjalne. I te pola specjalne zrobimy w następujący sposób. Oczywiście kółeczko. Postawimy sobie tutaj na środku. 3 mm. Może być. To naprawdę wystarczy. Ctrl C, Ctrl V i kopiujemy sobie tutaj to. Przesuwamy. Siedzi. Jest jeszcze jedno pole, nie? Tam na środku. Tak jest. Ctrl C, Ctrl V i ładujemy tutaj. Dobra. Teraz zaznaczymy sobie to i to. Ctrl C, Ctrl V i kolejne są tutaj. Musimy to przesunąć. Jest, jest. I jeszcze jedna została tutaj na środeczku. Przesuwamy. No, dalej. Siedzi? Siedzi. No i teraz zobaczmy. Mamy obrys, mamy kratki. To teraz zrobimy tak jeszcze. Zaznaczymy sobie te 9 punktów. To również to zgrupujemy. Dobra. Tę linię możemy wywalić. Delete, delete, to na dół. Dobra. I teraz przesuniemy sobie to o 22, 24. Jest, jest.
Jeszcze coś dodamy. Wytniemy sobie to od razu. Czyli dodamy jeszcze jeden obrys. I tak wygląda nasz szkic. Oczywiście sejwujemy to. I zaczynamy teraz pracę ze ścieżkami. Nie, jeszcze coś innego zrobimy. Powiększymy sobie troszeczkę ten format. Zróbmy tu 5, 5. Na przykład tak. Dobra. I teraz zaczniemy pracę. Najpierw zaznaczymy linię zewnętrzną. Zrobimy to ścieżką profilową. Wybierzemy V-bit 60 stopni. Tak, i na głębokość, ja myślę, że poniżej milimetra zrobimy na przykład, nie wiem, 0,7, 0,75. Tak jest. Bum. Tutaj zaczniemy sobie zaznaczać, to będzie może nie na czarny, żebyśmy widzieli, co się dzieje. Dobra. Idziemy dalej. Teraz te ścieżki. Tutaj znowu... Oj, czekajcie. A, źle, źle, źle. Zobaczcie. To musimy iść tutaj po ścieżce. Właśnie. Tu byłby błąd. Reset. I teraz OK. Dobra. Teraz cały ten grid, czyli ta siatka podziałowa, również po linii 60 stopni i jedynie co zmienimy, to zrobimy to płyciej. Pół milimetra. I kalkuluj. Bum, gotowe. Już delikatna siatka nam się pojawia. Teraz nasze punkciki, te miejsca specjalne. To zrobimy inaczej. To zrobimy tą funkcją vcarve i głębokość na przykład 1 mm. Kalkuluj.
Widzicie? Frez wejdzie na milimetr głębokości i to wszystko. To naprawdę wystarczy, żeby już było widać te punkty specjalne. I zostaje nam wycięcie tego. Materiał mam 38 mm. 38 to jest ważna rzecz. Zaznaczamy tą ścieżkę i wycinamy. Oczywiście nie takim frezem. Frez, który tam użyjemy, to będzie pewnie ósemka. Nie mam takiego, więc sobie szybko zdefiniujemy nowy. Copy, tak jest, 8 mm. Może być, może być. I to jest ok. Wybieramy tą ósemkę. I teraz na jaką głębokość? Zrobimy to inaczej. Zrobimy to, słuchajcie, na 35 mm. Zostanie 3 mm do końca. Ponieważ na stole nie mam jeszcze, wiecie czego, nie ma tam żadnych MDF-ów czy innych materiałów, więc no i teraz sobie reset preview, preview, all visible toolpaths i mamy, słuchajcie, taką oto szachownicę. Wszystko? Myślę, że tak. Czyli czeka mnie jedna zmiana narzędzia. Tyle w temacie. Więc ja to sejwuję i teraz opcja sejwowania. Może jeszcze to pokażę. Zaznaczymy sobie pierwsze trzy ścieżki, ponieważ one są jednym narzędziem wykonane. Zachowuję, tutaj włączamy sobie tą opcję, żeby wyrzucił mi different tools. Nie, to jest OK. I teraz wybieramy oczywiście dla HNC, czyli do tej nowej maszyny naszej. To było chyba USB, R, S, T, U, USB, CNC w milimetrach. I co? Ej, gdzieś się walnąłem? No to sprawdzamy. Tu jest 60 stopni, tu jest w porządku. Tu 60 jest ok. Tu. A widzicie? Walnięte, walnięte. Czemu nikt nic nie mówi? 60 select. To damy tak. Przekalkuluj wszystko. Reset. Tadadam. Zrobił OK. I jedziemy jeszcze raz. Zaznaczam trzy ścieżki. O, i teraz już nie zgłasza błędu, bo jest to wykonane jednym typem freza. To jednym i tym samym. I możemy sobie to zapisywać, a później za drugim podejściem wybieram już ten profil wycinający i to wszystko. Więc parę minut i mam projekt gotowy do wykonania, więc kolejny film to już realizacja tego w warsztacie. Do zobaczenia. Na razie.